Dopiero później, gdy słońce weszło nam troszkę wyżej na niebo i te rury zostały doświetlone, temperatura zaczęła rosnąć. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się testem solarów, czyli kolektorów solarnych, które są używane do podgrzewania ciepłej wody użytkowej. Sprawdzimy, jak takie kolektory grzeją wodę, jak efektywnie grzeją wodę w takim okresie jesiennym, zarówno w dniu, kiedy mamy na niebie słońce, jak i w dniu, kiedy niebo jest zachmurzone. Na początek kilka słów na temat solara, jak jest zbudowany, w jaki sposób działa. W dużym uproszczeniu mamy solarne rury próżniowe, które są wpięte bezpośrednio do zbiornika z ciepłą wodą użytkową. No i one tak naprawdę transportują ciepło bezpośrednio do wody. Takie zestawy są umiejscowione zazwyczaj gdzieś na dachach budynków. No tutaj minusem jest na pewno to, że ten zbiornik jest na zewnątrz i są jakieś straty ciepła na pewno w przypadku, gdy temperatura zewnętrzna jest chłodniejsza. Zestawy dosyć popularne chyba stały się w naszym kraju. Zobaczymy, czy są efektywne, czy rzeczywiście w naszych warunkach tutaj warto ich używać. Ja powiem Wam, jak wygląda ta instalacja w moim domu. W moim domu mam zestaw solarny składający się z 20 rur i zbiornika około 200 litrów. Z tego zbiornika woda przepływa tutaj do zasobnika CWU ogrzewanego przez pompę ciepła i dopiero wtedy trafia do kranu. Oczywiście mam tutaj cyrkulację pomiędzy tym zasobnikiem i kranem po to, żeby tą wodę mieć zawsze ciepłą pod ręką, ponieważ no, ten zbiornik jest w dość dużej odległości od reszty budynku. Dodatkowo mam cyrkulację pomiędzy tymi dwoma zbiornikami, ponieważ latem nie jest niczym że tak powiem, niezwykłym, w moim przypadku przynajmniej, żeby praktycznie zagotować wodę w tym zbiorniku. Więc po to, żeby takich sytuacji uniknąć, jest dodatkowa cyrkulacja automatyczna i ona jakby wymienia tą wodę pomiędzy zasobnikiem ogrzewanym przez pompę ciepła oraz zbiornikiem z solarami, po to, żeby zapewnić, żeby ta woda nie przekroczyła jakiejś tam, nie wiem, 70-80 stopni. Jak będziemy testować naszą instalację? Otóż ja mam tą możliwość, że ten zbiornik solarny mogę całkowicie odciąć od reszty instalacji, więc to zrobię, odetnę go, więc nie będzie tam w żaden sposób woda pobierana, więc będziemy mogli sobie łatwo monitorować temperaturę wody. No i oczywiście, żeby monitorować temperaturę wody, to będzie zainstalowany czujnik, który w czasie rzeczywistym będzie nam podawał, jak gorącą wodę mamy w zbiorniku. Jak będziemy to monitorować? No, żeby to jakoś sensownie zwizualizować, stworzyłem stronę, na której będzie wyświetlanych kilka parametrów dotyczących naszego testu. Po pierwsze, będziemy mieć temperaturę zewnętrzną, która w chwili obecnej panuje, żeby jakby wiedzieć, czy ta temperatura może w jakiś sposób wpływać na temperaturę wody ciepłej w zbiorniku. Mamy też temperaturę w solarze. Oprócz tego dodałem moce dwóch falowników po to, żeby jak gdyby uzmysłowić tym, którzy mają fotowoltaikę, ile w danym momencie produkuje dana instalacja, żeby jakby ocenić troszkę też w jakiś dodatkowy sposób nasłonecznienie, jakie w danym momencie panuje. Falownik pierwszy 7,5 kWp skierowany na południe pod kątem około 40 stopni. Jeżeli chodzi o falownik numer 2, to jest 11,5 kWp, 20 paneli skierowanych na wschód pod kątem około 10 stopni i 20 paneli skierowanych na zachód pod kątem około 15 stopni. Oprócz tego mamy godzinę oraz obraz z kamery, która jest wycelowana w niebo, tak żebyśmy wiedzieli tak naprawdę, jakie mamy warunki pogodowe na zewnątrz. Dodatkowo tutaj będzie się rysował wykres, który będzie pokazywał nam, jak te temperatury, moce falowników będą się zmieniać w ciągu dnia.
Myślę, że na taki test poświęcimy kilka godzin, żeby dać szansę temu zestawowi, żeby pokazać lub gdyby wręcz odwrotnie udowodnić, że nie grzeje tej wody, na przykład w dzień pochmurny, ponieważ jeżeli chodzi o takie letnie miesiące, no to trzeba przyznać, że ten zbiornik potrafi być podgrzany o 40 stopni, tak? Czyli mamy 200 litrów, w moim przypadku przynajmniej, wody, która jest podgrzana o 40 stopni w ciągu dnia, więc jeżeli chodzi o lato, ja myślę, że tutaj nie trzeba nic udowadniać. Takie zestawy działają bardzo wydajnie, natomiast zobaczymy, jak to będzie wyglądać jesienią. Czyli tak, ja teraz idę do kotłowni, odcinam ten zbiornik od reszty instalacji, no i włączam tutaj stronę, wrzucę ten wykres online na YouTube'a, na transmisję na żywo, więc będziecie mogli sobie też tam zerkać na bieżąco. No i zobaczymy tak naprawdę, jakie będziemy mieć wyniki. Myślę, że kilka godzin wystarczy, żeby pokazać, jak się zmieniają temperatury. Jeżeli będzie duża zmiana na plus, to znaczy, że zestaw jest wydajny. Jeżeli nie będzie żadnej zmiany, będzie to oznaczać, że generalnie zbiornik nie nagrzewa się, ale utrzymuje temperaturę. Natomiast no, jeżeli będzie spadek temperatury, to oznacza, że zestaw nawet nie potrafi utrzymać temperatury w określonych warunkach. To ja teraz biegnę do kotłowni, odcinam zbiornik, ten podłączony do pompy ciepła i zaczynamy nasz test. Do zobaczenia. Zakończyliśmy test, no i mamy wyniki. Zobaczmy, co tutaj nam z tych wyników wyjdzie. Czy te solary, które niektórzy z nas mają, są efektywne, czy zupełnie nie nadają się do ogrzewania wody. Szczególnie w takich miesiącach jesiennych, jak wrzesień czy październik. Mamy tutaj wyniki całego testu. Test trwał mniej więcej od godziny 7 do 20, czyli między tymi godzinami tutaj chciałbym pokazać Wam dane. Jak widzicie, mamy tu kilka wykresów, mamy dwa falowniki, temperaturę wody w solarze, jak i temperaturę zewnętrzną. Ja może jeden falownik tutaj usunę. Ten falownik ja dodałem po to tutaj na wykresie, żeby było widać mniej więcej, o jakim nasłonecznieniu mówimy. Jednostki dla falownika są po prawej stronie, czyli maksymalnie mieliśmy dziś około 6,2 kW mocy przez chwilę. Zaznaczę, że instalacja ma moc 7,5 kWp i skierowana na południe, czyli no całkiem dobry wynik w tym miejscu. Natomiast tutaj no, widzimy, że te wyniki są raczej no, takiej kiepskiej jakości. Ja dodam tutaj też na tym filmiku, wkleję przebitki z monitoringu online, który włączyłem, który był dostępny też na żywo na YouTubie. Niestety coś było z siecią i jak gdyby nie cały okres tego testu mam zarejestrowany, ale postaram się gdzieś tutaj umieścić zdjęcia po prostu z kamery, która pokazuje, jak wyglądało niebo w tym czasie, kiedy był przeprowadzany test. Co możemy z testu wywnioskować? No możemy generalnie zobaczyć, że zachmurzenie raczej było do tej godziny powiedzmy 13 dość duże. Dopiero później były jakieś dziury w chmurach, natomiast tylko przez chwilę i później jeszcze dwa razy troszkę takie przejaśnienia się zdarzyły. Temperatura utrzymywała się generalnie na poziomie od około 10,5, no od godziny 7 do około 6,3 około godziny 20. Natomiast no, przez większość czasu ta temperatura mniej więcej na tym samym poziomie się kształtowała. No i zobaczmy, jak to teraz wygląda, jeżeli chodzi o temperaturę w solarze. Zobaczmy. Przez pierwsze tak naprawdę od 7 zaczęliśmy test do godziny 8:55, czyli tak naprawdę przez 2 godziny nie za dużo się działo. Nic się praktycznie nie działo, temperatura się nie zwiększała. Dopiero później, gdy słońce weszło nam troszkę wyżej na niebo i te rury zostały doświetlone, temperatura zaczęła rosnąć. Tutaj lekko widać, że się ten wykres bardziej stromo zwiększa. Podejrzewam, że to jest związane z tymi pikami, które tutaj były. Wiadomo, że te solary i temperatura, która tam jest mierzona, mają pewną bezwładność, więc nie możemy oczekiwać, że ten wykres będzie pokrywał się idealnie w tym samym czasie z wykresami nasłonecznienia. To, co możemy zauważyć, że przez ten okres czasu, czyli od tej godziny 7 do godziny powiedzmy 20 ta różnica temperatur nie jest duża. Tutaj mamy 28,5, tutaj mamy 23, czyli 5 stopni, czyli 5 stopni to jest ta temperatura, o jaką podniosły nam solary, przepraszam, temperaturę w ciągu tak naprawdę 12-13 godzin. No to jest zdecydowanie za mało, żeby dostarczyć nam odpowiednią ilość ciepłej wody. Pamiętajmy, że ten zbiornik był odcięty, czyli nie był w żaden sposób używany, więc ta woda nie była pobierana. Niestety w przypadku solarów mamy tutaj też sytuację, w której mamy utratę ciepła z uwagi na temperaturę zewnętrzną. Te zbiorniki są zamontowane na zewnątrz, więc to ciepło niestety nam ucieka, pomimo izolacji takich zbiorników to ciepło ucieka nam. Temperatura, no widać, że była między 10 a 11 stopni, największa tak naprawdę. Tutaj mieliśmy jakieś większe piki, pewnie słońce nam wyszło, jak tutaj widzimy, że to jest w tym samym miejscu. I to też wpłynęło na pewno na to, że ta woda się tak intensywnie nie grzała. Natomiast widać, że tak naprawdę solary w pochmurny dzień, jeszcze do tego mamy październik, kiedy ta temperatura nie jest zbyt wysoka, tak naprawdę raczej nadają się do tego, żeby utrzymywać tę temperaturę, tak? Czyli powiedziałbym, że przy takiej pogodzie, przy takim nasłonecznieniu te solary zapewnią nam, że woda nam nie będzie stygła w zbiorniku. Dogrzewanie grzałką elektryczną solarów z mojego punktu widzenia nie jest zbyt efektywne. Ja robiłem to przez ostatnie lata i szczerze mówiąc, no, to nie był dobry pomysł, ponieważ zużywałem mnóstwo energii. Taka średnia zużycia dla jednego dnia na dogrzanie samej wody to jest 10 kWh, tak? Czyli jak sobie tak naprawdę weźmiemy okres czasu tych miesięcy letnich, początkowych jesiennych, to tak naprawdę 1,5 gigawata energii było potrzebne, w moim przypadku przynajmniej, żeby dogrzewać wodę grzałką elektryczną, więc zupełnie nieefektywna sprawa. Natomiast jeżeli chodzi o podłączenie takiego zbiornika, na przykład w instalacji z pompą ciepła, gdzie ta woda, która jest w zbiorniku z kolektorami, jest wstępnie podgrzewana i dopiero wtedy przepływa do zbiornika głównego ciepłej wody użytkowej, myślę, że w tym wypadku takie rozwiązanie jest bardzo efektywne i u mnie działa to bardzo dobrze.
I rzeczywiście jestem z tego rozwiązania zadowolony. Natomiast do grzania wody solarów, gdy jest pochmurno, nie używajmy, bo tak naprawdę one nam za dużo tutaj nie dadzą. Oczywiście latem jest troszkę inna sytuacja, bo tu słońce nawet za chmurami jest bardziej intensywne, natomiast jesienią, już nie mówiąc o zimie, taki zestaw solarny nie wiele nam tak naprawdę da i nie zapewni nam wystarczająco dużo tej ciepłej wody użytkowej. Mam nadzieję, że test wyda Wam się pomocny. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się kilku fajnych rzeczy. Jeżeli podobał Wam się film, dajcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrypcji kanału. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!